Witam bardzo serdecznie, jest z nami pan Radosław Rogiewicz.
Witam serdecznie.
Pan Radosław działa bardzo prężnie w świecie sportu od ponad jedenastu lat, jak dobrze kojarzę. Między innymi w klubach Miedź Legnica, Korona Kielce, Jagiellonia Białystok. Mamy przyjemność właśnie gościć tutaj pana na meczu z Brześciem Kujawskim. Panie Radosławie, moje pierwsze pytanie, jak podoba się panu dzisiejsze spotkanie pomiędzy właśnie Tłuchowią Tłuchowo a G K S-em Łokietkiem Brześciem Kujawskim?
No, fajny pojedynek, faktycznie drużyny widać, że walczą, chociaż tak jak na razie Łokietek przeważa, także e, mam nadzieję, że wytrzymacie ten napór, no i że potem uda wam się strzelić bramkę i wygrać i kontynuować e, drogę do, ku awansowi.
My również w to wierzymy i przede wszystkim liczymy na to, że uda się właśnie pokonać wicelidera. Panie Radosławie, czy obecność właśnie dzisiaj tutaj pana świadczy o tym lub mówi o tym, że klub Tłuchowia Tłuchowo, nasz klub, rozpoczyna współpracę właśnie z panem w kwestiach marketingu sportowego?
No, trwają rozmowy, e, naprawdę robicie kawał dobrej roboty, bo tak jak obserwuję was już od pewnego czasu, e, no, na, na tym poziomie rozgrywek to, co robicie, to naprawdę jest szacunek i liczba pozyskanych sponsorów też robi wrażenie, także no, macie fantastycznego prezesa też i właściciela, który tutaj robi też gigantyczną pracę i, i to widać, i żeby więcej takich ludzi było w sporcie, no to faktycznie ta, ta polska piłka też troszeczkę by inaczej wyglądała. E, wszystko zmierza ku temu, że, że tą współpracę rozpoczniemy, także mam nadzieję, że już niedługo dokończymy rozmowę i będzie taka możliwość.
Pan jako właśnie doświadczony w sporcie może powiedzieć nam coś więcej, czy to, co się dzieje właśnie w naszych klubach, czy ogólnie w piątej lidze okręgowej tutaj kujawsko-pomorskiej pod względem marketingu sportowego, no bo nie oszukujmy się, wyższe ligi bardziej bazują na zasadzie marketingu, natomiast yy, w naszym klubie marketing to jest P R, sponsorzy to jest P R, lansowanie ich i tego się właśnie trzymamy. Czy może właśnie pan coś więcej powiedzieć na temat, jak wygląda marketing w innych klubach, czy nasz poziom tutaj, który my reprezentujemy i dajemy naszym kibicom, jest na fajnym poziomie? Jak to wygląda?
E, wasz na pewno i to widać to po, po tym, co robicie. W niższych ligach, szczególnie ligi okręgowej, no to jest z pozyskaniem sponsorów jest bardzo ciężko i faktycznie to, co zaczyna się od marketingu, ale tak naprawdę wszystko i tak nakończy się na biznesie, no bo większość sponsorów, których ja pozyskałem do klubów sportowych i pozyskuję cały czas i to, z tego, z czego szkolę i uczę, to jest właśnie pokazanie tych właśnie też możliwości biznesowych, no bo jednak e, jak trafimy na kibica e, i kibic, który e, załóżmy prowadzi biznes, no to łatwiej go namówić na sponsoring, na, na wsparcie. Gorzej jest z firmami, które nie interesują się sportem i taką firmę namówi na, na, na to, żeby dołączyła i sponsorowała. Możliwości w mniejszych miejscowościach, w mniejszych klubach jest zdecydowanie mniej niż w większych, e, ale przy tym modelu, który ja gdzieś tam wdrażam, sądzę, że po połączeniu tego, co robicie, jak dodamy troszeczkę opcji biznesowych, sądzę, że będzie wam dużo łatwiej, a znowu pozyskując środki, łatwiej jest na to, żeby ten marketing rozbudowywać e, i pozyskiwać kolejnych sponsorów, bo to jest najważniejsze w tym akurat.
Właśnie z tego miejsca bardzo serdecznie pozdrawiamy wszystkich naszych sponsorów, którzy są z nami. Przede wszystkim pozdrawiamy tych, którzy chcą do nas dołączyć. Oczywiście zapraszamy w szeregi naszego klubu. Szczegóły na Facebooku, na Instagramie. Zapraszamy serdecznie. Moje ostatnie pytanie. Jaki wynik obstawia pan po dziewięćdziesięciu minutach? Na ten moment jeden do zera dla naszej drużyny.
No oby się to utrzymało akurat, chociaż nabór Łokietka jest widoczny, ale mam nadzieję, że mówię, wytrzymacie i utrzymacie ten wynik, no i wygracie.
My również w to wierzymy. Dziękuję bardzo, wszystkiego dobrego i cieszę się, że jest pan tutaj z nami.
Ja również dziękuję.